Jeden za wszystkich! Wszyscy za Stal! Jazda!
Witam na Steel Cup Stal Rzeszów w Zakopanem, na obiektach A P I. Dla tych naszych dzieciaków tutaj z Polski to jest wielkie wyróżnienie, że są na takim turnieju i mogą grać z takimi firmami jakby chociaż Celta Vigo, Deportivo, Hammarby, Domkiorna. To są naprawdę drużyny z najwyższej półki europejskiej. Także bardzo się z tego cieszę i miło patrzeć na to, jak te dzieciaki się cieszą po strzelonych golach, tą radość. Oczywiście są też nieraz łzy po przegranych meczach, ale to jest naprawdę coś pięknego i czekamy na Was. Dopiero się turniej zaczyna, rozkręca, ale my już zawsze jak się kończy turniej, już myślimy o następnym za rok, żeby jeszcze lepsze te drużyny były. Czekamy na wszystkich, warto trenować, bawmy się dobrze. Pozdrawiam serdecznie.
Nieważne, co by się działo, od samego początku mamy ruszyć, mamy się cieszyć z tego, że jesteśmy tutaj na turnieju i przede wszystkim chcemy ten mecz wygrać.